Mglista przyszłość tego chłopca jest.
Cześć, witam Cię na kanale Kroniki z Galaktyki. Mam nadzieję, że dzień mija Ci dzisiaj wspaniale. Zapraszam do oglądania. A więc, dlaczego Sidious miałby poświęcać czas na szkolenie Dooku, skoro od początku traktował go tylko jako zastępstwo? Odpowiedź jest zaskakująco prosta. Wcale tego nie robił. Darth Sidious nigdy tak naprawdę nie trenował Dartha Tyrannusa. Nie ma żadnych źródeł wskazujących na wspólne ćwiczenia czy sparingi. W oczach Sidiousa Dooku był wygodnym narzędziem, kimś, kto mógł chwilowo zastąpić Maula po jego pozornej śmierci, a przy okazji odegrać rolę politycznego przywódcy, której Maul nigdy nie mógłby sprostać. Dooku był kandydatem idealnym właśnie dlatego, że nie trzeba go było szkolić. To doświadczony mistrz Jedi, dawny członek Rady, jeden z najwybitniejszych pojedynkowiczów swojej epoki, a przy tym człowiek o ogromnej wiedzy na temat mocy. Co więcej, już wcześniej interesował się ciemną stroną i zgłębiał jej tajemnice. Sidious nie musiał więc od podstaw budować jego lojalności ani umiejętności. Nawet błyskawice mocy, które Dooku tak często wykorzystywał, były techniką, którą opanował samodzielnie, jeszcze jako Jedi. Sidious nie przekazał mu tego daru, po prostu wykorzystał to, co Dooku już potrafił. Rola samego Sidiousa ograniczała się w zasadzie do wręczenia mu nowej tożsamości, tytułu Darth Tyrannus oraz czerwonego kryształu do miecza. I to też w uproszczonej formie, bo Dooku nie przeszedł rytuału krwawienia kryształu, który był nieodłącznym elementem ścieżki Sithów i przez który przeszli zarówno Maul, jak i Vader. Zamiast pełnego wtajemniczenia, Sidious dał mu raczej symboliczny pakiet startowy. Holokrony, projekcje, fragmenty nauk. Resztą miał zająć się sam. Co istotne, Dooku nigdy nie był pomyślany jako prawdziwy uczeń w ramach zasady dwóch. Od początku miał pełnić inną funkcję – politycznego lidera Konfederacji Niezależnych Systemów. Sidious wiedział, że Jedi, arystokrata i człowiek o charyzmie takiej jak Dooku będzie w stanie przekonać całe planety i rzesze przywódców do odłączenia się od Republiki. Twarz pełna autorytetu i godności była dla separatystów bezcenna i tego właśnie Sidious potrzebował. Nie oznacza to jednak, że Dooku był tylko dyplomatą. Jego mistrzostwo w walce czyniło go jednym z najgroźniejszych przeciwników, jakich spotkali Jedi podczas wojen klonów. Jego specjalność, Makashi, elegancka i rzadko spotykana forma walki, dawała mu przewagę nad większością rywali, którzy byli przyzwyczajeni do bardziej siłowych lub defensywnych stylów. Dzięki temu był w stanie walczyć na równi z Yodą czy Mace'em Windu, a nawet zranić swojego dawnego mistrza, coś co dla większości było niewyobrażalne.
Ale w przeciwieństwie do Maula czy Vadera, którzy uosabiali czystą brutalność, Dooku walczył z wyrachowaniem. Każdy ruch był przemyślany, każda decyzja taktyczna, chłodno skalkulowana. Sidious widział w nim narzędzie, nie dziedzica. Wiedział, że kiedy Anakin dorośnie i zacznie się chwiać pod ciężarem własnych emocji, wtedy przyjdzie czas, by zastąpił Dooku. I dokładnie tak się stało. Sidious traktował Dooku jak jednorazową broń, protonową torpedę, którą można wystrzelić w stronę Jedi i Republiki, a potem poświęcić bez żalu. Hrabia nigdy nie miał przeżyć wojen klonów. Jego śmierć była zaplanowana od samego początku. Dla porównania, Maul był jedynym uczniem, którego Sidious wyszkolił od dzieciństwa i którego umiejętności kształtował krok po kroku. Anakin natomiast był projektem innego rodzaju. Jedi zbudowali fundament, a Sidious zniszczył go od środka i odbudował w postaci Dartha Vadera. Jego talent i energia zostały przeobrażone w bezwzględną, niszczycielską siłę Sithów. Dooku nie dostąpił ani jednego, ani drugiego. Był kimś pomiędzy, zbyt potężnym, by go ignorować, ale z góry przeznaczonym na ofiarę. Eleganckim, arystokratycznym narzędziem, które miało pomóc Sidiousowi rozbić Republikę i wywołać chaos, a potem zniknąć z równania, gdy pojawi się prawdziwy uczeń.